Witam, tutaj Avalkiz, to jest Cities Skylines, pierwszy odcinek sezonu czwartego. Jest trochę wow, w ogóle burza jakaś, co się dzieje? Jakie pioruny, ale fajnie się akurat zgrało z początkiem odcinka i sezonu. Mamy pierwszy raz burzę, w ogóle ja też, szczerze mówiąc, pierwszy raz słyszałem i widziałem w tej chwili burzę. Oprócz tego pada deszcz, jest 5 stopni, 5,5 i rośnie pomału temperatura, także mamy trochę cieplej niż w ostatnim sezonie. Tu chyba temperatura jest w stanie podskoczyć ponad 20 stopni, nie jestem pewny, bo jak na razie widziałem tylko od 2 do chyba 15 stopni, ale podejrzewam, że będzie też cieplej. Mapkę mamy tuningową, nazywa się Shaareki, nie, Shaareki, S H A R E K I. Nie mam bladego pojęcia, jak to się czyta poprawnie. Jest to mapa stworzona przez użytkownika Owl, czyli owa, sowa z angielskiego. Możecie sobie znaleźć w warsztacie Steam tę mapę. Zapowiada się bardzo fajnie. I nawet podejrzewam, że jest gdzieś opcja, żeby zrobić małą jakąś taką zaporę, elektrownię wodną. Chyba gdzieś tam. Nie jestem pewny, musimy sobie to później sprawdzić, bo bardzo bym chciał w końcu móc znowu gdzieś postawić elektrownię wodną. Na przykład tutaj mamy taki wodospadzik, bardzo fajny. I jakbym tutaj gdzieś mógł zrobić zaporę, to by było bardzo fajnie. Bardzo by mnie to cieszyło, jakbym mógł sobie zrobić w końcu gdzieś zaporę. Może nie, nawet nie musi już produkować jakichś kosmicznych wartości, kosmicznych ilości prądu, ale byleby była, bo ja lubię mieć zaporę w mieście, bo to fajnie wygląda i fajny prąd produkuje, nawet jakaś nieduża. Nie mam pojęcia, czy to będę mógł postawić, ale mam nadzieję, że tak, sądząc po ukształtowaniu terenu tutaj. Ale to się dopiero okaże ho, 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 zanim ja tutaj dotrę z miastem, to trochę czasu minie. Ja nie wiem, czy to w ogóle nie jest poza moim zasięgiem takim tych wszystkich 9 kratek. Chyba nie, chyba jeszcze będzie w zasięgu, bo to jest, widzę, stosunkowo mała ta kratka. Ile ja mogę mieć? 3 na 3? Czy więcej? Ja nie wiem, nie pamiętam już, jak to duże mogło być. 25 kratek chyba, nie? W sumie. 25 to był... Albo... Nie wiem, dobra, ale dowiemy się w swoim czasie, czy tam sięgnę, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Na mapie jest kilka takich fajnych rozwiązań. Tu mamy na przykład takie zarąbiste skrzyżowanie autostrad na środku, które mi się strasznie podoba. I tutaj przynajmniej dwa, i tu jest jakiś, nie wiem, taka podpowiedź, żeby tam coś zrobić. Zjazdy z autostrad. Tutaj mamy jedno w formie ronda, do którego mam mieszane uczucia, bo nie wiem, jak się będzie ruch tu zachowywał w tym miejscu, a w ogóle kto widział rondo na autostradzie? Może w Stanach takie rzeczy mają. Mapa jest w motywie europejskim, więc w sumie nie wiem. Tu jest coś, co z tej perspektywy wygląda jak dolar, teraz się skapnąłem z tą drogą.
Tego mostu tu nie było, ja go dobudowałem, ale zjazd był taki, jaki jest. Tutaj trochę pokombinowałem, bo jeszcze nie mam w tej chwili odblokowanych autostrad, tych ramp zjazdowych, więc tu mam zrobione takie chude drogi jednokierunkowe z tych. Oczywiście tu musiałem też tę anarchię włączyć, takie różne głupoty, żeby to móc tutaj tak zrobić, jak jest teraz. Te latarnie. Jedyna rzecz, która tutaj nie wyszła, to te latarnie, które się przytulają w tej chwili na górze. Ale może lubią. Mi to nie przeszkadza. Jesteśmy tolerancyjni w końcu. Latarnie też mają prawo do miłości. No. Tu wygląda trochę widzę gorzej, bo w środku jest jakiś kawałek chodnika, którego to nie powinno być, ale... A i w ogóle ta droga jest jakby w złą stronę. Teraz dopiero zauważyłem, co tu się stało. Anarchię proszę mi włączyć. I nie wiem, nie mogę tu zrobić, ale widzę, że ta droga jest w złą stronę, bo oni w ogóle nie z miasta nie mogą wyjechać. Czemu tak zrobiłem? A teraz mogę? Teraz mogę zrobić. I znowu jest strzałka w złą stronę. Ale nie wiem, czy droga też jest w złą stronę tak jakby, czy tylko ta strzałka coś się zbugowała. Nie mam pojęcia. Tu jest chyba dobrze. Muszę zaobserwować po prostu, czy ludzie będą tędy wyjeżdżać, czy nie. Czy się będą bugować. No ale docelowo tak czy siak chciałbym to przerobić z powrotem na taką rampę zjazdową, tylko że muszę mieć chyba 4000 mieszkańców czy coś. Nie, 2400, dobra, to w miarę szybko nawet w tym odcinku może się uda. Początki miasta są na takim etapie w tej chwili. Mamy podstawowe rzeczy ogarnięte, mamy jedną elektrownię, już nie chciałem się bawić tymi wiatrowymi, bo tu i tak nie ma wiatru za bardzo. Jedną elektrownię węglową, wysypisko, tutaj jest stacja wodociągowa, tutaj jest po drugiej stronie rura ściekowa, która już mi tutaj zasmrodziła całą rzekę. I to chyba wszystko, co tu mamy. Chyba tak, no wysypisko, wodociągi i elektrownia. No to są takie bardzo podstawowe podstawy. Mieszkańcy są zachwyceni. Jeszcze tylko muszę troszeczkę więcej przemysłu gdzieś zrobić. Może zaczniemy już od razu od jakiegoś rolnictwa czy coś, żeby był eksport, eksport, zarabiać pieniążki. Rolnictwo i może jakiś przemysł leśny, bo tu jest dużo też lasu i tutaj mam akurat ten teren odblokowany, a nie chcę aż tak lasów wycinać, bo kurczę, ta mapa mi się tak podoba. Ja po prostu między tymi lasami porobię jakieś dzielnice, jakieś miasteczka, takie rzeczy i chciałbym się jak najbardziej rozrosnąć na tej mapie, także w miarę szybko chciałbym kupić wszystko, co mogę tutaj, cały ten rejon, na którym mogę coś budować i porobić właśnie takie miasteczka, małe jakieś wioski dookoła, tak żeby to nie było wszystko takie zbite w jednym miejscu, nagle się kończą budynki, dup i jest pole, tylko chciałbym to jakoś tak fajnie, kurczę, porobić, żeby było jakieś zróżnicowanie i żeby to było tak w miarę porozrastane po całej mapie. No i dlatego na przykład tutaj Zjazdy z autostrad porobiłem po prostu z dróg takich wąskich i nie mam tutaj w planach poszerzania tego wszystkiego do alei takich czteropasmowych. No chyba że tutaj ten most ewentualnie, wiadukt, przepraszam, nad autostradą i tutaj może ten wjazd kawałek w stronę takiej malutkiej, mam nadzieję, że zostanie malutka, dzielnica przemysłowa. Także taki jest plan. Tu będzie tylko takie miasteczko, jakieś przedmieścia, coś takiego, a tu po drugiej stronie rzeki w tym miejscu gdzieś jakieś bardziej centrum albo coś. Tutaj może jedynie jakieś europejskie małe miasteczko czy coś takiego. Ta mapa w ogóle jest cała tak jakby z motywem europejskim, więc będę musiał ostro zmieniać tam w tym menedżerze tematów, znaczy tematów, stylów, jakoś tak. No. I dobra, to chyba podstawy są ogarnięte. W ogóle jeszcze dzisiaj ściągnąłem sobie przed rozpoczęciem tego odcinka raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 różnych modów. Jest to tak, po pierwsze szkoła średnia, taka większa, to jest tak, Community High School, no jest rzeczywiście dość duża, ale ma dużo miejsc. Jest też odpowiednio droższa i coś tam jeszcze. Czy hałas produkuje? Nie wiem, czy hałas produkuje, wiem, że mnie na nią nie stać po pierwsze. Później jest jeszcze krematorium takie duże, może ja tego nie będę pokazywać teraz wszystkiego, bo i tak jest większość poblokowana póki co. Tylko powiem, krematorium jest duże, jest duża baza taksi, jest kolejna stacja kolejowa jeszcze z metrem pod spodem, jest taka podstacja energetyczna, którą mogę postawić w wodzie, ona tak fajnie wygląda w miarę, mogę sobie podłączyć ją jakieś, jakbym gdzieś robił jakieś wiatraki na morzu czy coś, to mogę sobie taką podstację dać, nie będę musiał kombinować z drutami na morzu. Później jest jeszcze taki duży komisariat policji w stylu europejskim, który tak fajnie się mieści w rogu między ulicami. Jest nowy model pociągu takiego jakiegoś skandynawskiego, bardzo fajnie wygląda. I tylko takie jeszcze skrzyżowanie w sumie zauważyłem całkiem ciekawe autostrady znaczy zjazd z autostrady taki pod kątem 90 stopni. Możecie sobie na miniaturce podejrzeć. Jakoś szału nie ma, ale jakoś zyskał moją sympatię i sobie go gdzieś wypróbujemy może. No i chyba to wszystko, co z takich spraw organizacyjnych chciałem tutaj przytoczyć. Już mamy 8 minut filmu, a ja ani kawałka drogi nawet nie zbudowałem, no widzicie. Ale chciałem takie wprowadzenie zrobić. A w ogóle to film mamy w Full HD i jest jakość lepsza, też większa. Film waży z 3 razy tyle, co ważyły wcześniej. Mój internet jest zachwycony tym faktem. Jeden film mi się pewnie będzie wrzucał z 5 godzin, ale zrobimy je w miarę krótkie, tak po 20 minut. Jak ogarnę sobie lepszy internet, to będą dłuższe, po pół godziny. Taki jest plan. No, ale rzeczywiście, jak sobie tak przyjrzałem się, to filmy z Cities Skylines jednak wypadałoby robić wyższej jakości, bo przez tak kaszankę na ekranie nie było widać w ogóle miasta, przeważnie.
No. Dobra. Tu mamy takie fajne jeziorko, takie oczko wodne wręcz, bo to jest rzeczywiście malutkie i ja tego nie chcę, ani jednego drzewa nie chcę stąd usuwać. To sobie po prostu obtoczę tak to drogą, tylko nie aż tak, żeby to wyglądało sztucznie, tylko coś takiego i tu już z lewej strony nie będzie raczej drogi, zaraz przy tym oczku. Tylko tak tędy i tu wszystko chcę wypełnić właśnie domkami, takimi przedmieściami choćby, że to nie będą przedmieścia, to będzie po prostu jakaś, nie wiem, czy osobna wieś, czy coś takiego. Jeszcze nie wiem, wszystko się w swoim czasie okaże, co z tego będzie. Tutaj tylko wiem, że chcę jeszcze gdzieś się dołączyć mniej więcej gdzieś w to miejsce, to by było fajne. Tu bym no najchętniej już widział jednak taką aleję dwupasmową, tylko że na razie mam je odblokowane. Dobra, tych dróg nie będę stawiał, bo one się ostatnio źle zachowywały, ja nie mam pojęcia, czy teraz też, bo zresztą spróbujemy. Bum, tak, dalej są popsute. Dobra, to ich nie będziemy używać, na szczęście wszystko się naprawia, jak je usuwam od razu, więc tyle dobrze. Teraz jak to tu umieścić, żeby było dobrze? 125 stopni? Wygląda dobrze? 125 stopni chyba wyglądało dobrze. Tak mi się coś wydaje. W ogóle muszę też patrzeć na moje pieniążki, jak tam z budżecikiem, żebym się znowu nie obudził, dopiero jak będę na minusie. Ale mogę wziąć już pożyczkę pierwszą, także to już o tyle jest spokojniej niż ostatnio. Dobra, tu mi się coś nie podoba z tym zjazdem. To jest niepotrzebne tutaj. Te drzewa niestety tu też muszę usunąć. Bardzo mi przykro. Zaraz pewnie jakieś będą, kurczę, wiadomości, że oj, skończcie te drzewa usuwać i w ogóle źli jesteście, się wyprowadzam czy coś. Co mi tu nie pasuje? Czemu tu nie mogę zrobić drogi? To mi się nie podoba. A z kontrolem już mogę. Jaka jest różnica między przyciśniętym kontrolem, a nie a bez kontrola? Ja nie wiem. Tu już nie mogę. Zrobimy z kontrolem. Oha, dobra, już widzę. <laughs> Nie. Czemu to nie może się tak ładnie tu... No zobaczcie, no... Ech, no ja nie mam cierpliwości czasem do tego, no. Czemu tu nie może być tak ładnie zrobione? Spróbujemy to zrobić z drogi dwupasmowej, to będzie jeszcze gorzej pewnie wyglądało. Ciach. I tego teraz nie mogę. Z kontrolem też już nawet nie mogę. Zbyt mała odległość. A mam tę anarchię włączoną przecież. Czy ja tu w ogóle naciskam? Shift plus A? Czy mnie porąbał? Ctrl A. No jest jeszcze segment snap mogę wyłączyć, ale to też nic nie daje za bardzo. A jakbym to troszeczkę po prostu odsunął czy coś? Może to by coś dało. Co wy na to? Tutaj ten kawałek usunął. Znowu będę pół godziny robił jedną drogę. Wiem, że to uwielbiacie. <laughs> Ale no ten zjazd to jest kluczowa sprawa tutaj w tym mieście. Od tego zjazdu zależy cała nasza przyszłość i w ogóle i moje zdrowie psychiczne przede wszystkim. Czy to będzie wyglądało dobrze. Zrobimy coś takiego i co to wygląda? No to jest bardzo ciekawe, widzę w tej chwili podejście.
No, nie. Kto tu w ogóle wpadł na pomysł, żeby to robić z dwóch osobnych, kurczę, ramp zjazdowych? Jak on myślał, że jak ja to zrobię? Było na początku dobrze, ale zepsułem. Kuźwa, i teraz będę kombinował pół godziny, jak to zrobić tak, żeby to jakoś wyglądało. Tu mamy teraz dobrze, teraz tu zaś nie mogę zrobić drogi. No, spróbujemy zrobić inaczej. Weźmiemy taką drogę i weźmiemy takim narzędziem, najpierw na wprost, a teraz tak. I teraz tak, i teraz tak. I znowu jest młyn. Czemu jest młyn? Teraz jest dobrze, zostawię to tak. Już mam naprawdę dość. <laughs> Zostawię to tak, najwyżej później to naprawimy. Powinno działać. W sumie. Jestem bardzo ciekawy jak, ale powinno działać. No bo to... Nie, już nie będę mówił. No, żeby to się przyczepiło do tego pasa, do którego się ma przyczepić, a nie do środka tej dwupasmowej, czteropasmowej drogi, to by było fajnie. Dobra, spokojnie. Już. Już. Aż wrażenie anarchii wyłączyłem, bo już mam jej dość, bo się nie sprawdza. Nie działa czasami. Dobra, co ja tu jeszcze mam? Bending. Gdzie to jest? Ctrl B, Ctrl B, chodź tu. B I S, ok. I tutaj łup, droga. Bardzo ładnie, to mi teraz wyszło. Pięknie, piękne skrzyżowanie. Zobaczcie, jakie proste, ładne, bez jakiejś trawy rosnącej w środku, bez... Nieważne. <laughs> To by mógł nawet zamienić, wiecie co, na... Myślę, że to by wyszło, jakbym to zamienił po prostu na rampę zjazdową za jakiś czas, jak będę miał już wystarczającą ilość mieszkańców, to wtedy to możemy naprawić. Na razie niech se zostanie tak, jak jest teraz. Trudno. I tak już za dużo czasu na tym spędziłem. Dobra, tutaj jakoś tak sobie pojedziemy, tak żeby tam nie wjeżdżać za blisko autostrady, tylko najpierw tutaj zrobimy jakąś drogę widmo, żebym ja sobie wziął mniej więcej odstęp. Jakoś tak. I teraz, czy tu mi się uda zrobić ładny zakręt? Niestety nie, coś znowu jest nie tak. Brak funduszy, aha, oks. No to trzeba wziąć pożyczkę niestety. Tylko że na tej pożyczce jeszcze zamierzam zaraz zrobić jakieś linie wodociągowe tutaj. I domki, znaczy te strefy już wyznaczyć, żeby tu się mógł ktoś pobudować i mi pieniądze moje oddać, które właśnie wydaję na to wszystko. Dobra, i tu zrobimy coś, co się sprawdziło w miarę ostatnio nawet, czyli zamiast robić dużo skrzyżowań, to zrobimy jedno takie wspólne jakby dla dwóch dróg. To będzie sobie szło gdzieś dotąd. Tu będzie taki fajniutki zakręcik. Dobra, to czekajcie, tutaj teraz pojedziemy kawałek na wprost, taką o drogą. I tutaj teraz jakoś, no to nie musi być jedno przy drugim, przecież może być trochę zieleni między domami. To są i tak przedmieścia, ja muszę o tym cały czas pamiętać, że to są tylko przedmieścia.
I tutaj nie muszą być drogi tak proste jak w mieście, żeby się budynki mogły przyklejać bukami do siebie ładnie. Dobra, tak. Tu chyba tego już nie potrzebujemy. Potrzebujemy na przykład tutaj tylko takie skrzyżowanko. Chociaż tutaj by mi mogło na przykład coś takiego. O, zrobimy tak i tu jeszcze taki łącznik, taki, o, coś. I tutaj tylko taki. No, i to będą przedmieścia. Już mam dość prostych linii. Ostatni sezon był cały pod znakiem prostych linii i jak dostawałem białej gorączki, jak zobaczyłem, że krzywo zbudowałem miasto <laughs> w stosunku do autostrady. To teraz wszystko będzie krzywo, więc jednocześnie nic nie będzie krzywo. Genialne. Tu mi się proszę wszędzie wybudować chałupy. Aha, dobra, bo oni jeszcze potrzebują strefy przemysłowej. A ja chciałem zrobić jeszcze jakąś strefę przemysłu, nie wiem, drzewnego albo rolniczego, nie? Gdzie tu mamy jakąś żyzną glebę? Czy ja tu w ogóle nawet jeszcze nie widzę, gdzie są... Ja w ogóle nawet dzielnic jeszcze nie mam odblokowanych. Co ja chcę w ogóle zrobić tutaj? Ale przy 950 mieszkańcach już będę miał to, także... Może... Nie, tryb turbo teraz nie jest najlepszym pomysłem, bo i tak mi to nic nie da. Ja muszę najpierw jakieś strefy przemysłowe jednak wyznaczyć, przemysłu ogólnego tak zwanego. Myślę, że tu jeszcze też zrobimy ten przemysł, bo ja tutaj zrobiłem takie fajne dróżki. No i tu chyba w środku tylko będzie ten przemysł, może tu jeszcze przy tej drodze. A tu już nie ma, no bo tutaj zaraz budowy, znaczy budowy, budynki mieszkalne i takie rzeczy, także tam to chyba nie będzie najlepszym pomysłem na świecie. Tu jeszcze takie coś zrobimy sobie na przykład, o, tu jeszcze koło wysypiska, tam raczej nikomu nie będzie przeszkadzało parę budynków przemysłowych. I to mi ten pasek powinno troszeczkę tutaj obniżyć. Jeszcze handel jakiś. Gdzie mam wam handel tutaj teraz ogarnąć? Może tu przy dwupasmówce tradycyjnie. Przy dwupasmówkach zawsze handel jest spoko. Nawet go damy tutaj trochę jeszcze przy tej węższej drodze. I tu aż gdzieś dotąd tego najlepszego na świecie zjazdu z autostrady. To będzie trzeba zamienić na te rampy i mam nadzieję, że wtedy, no wtedy nie będzie tych chodników tu, więc powinno być spoko. Dobra, już mnie tam nie ma, już tam, kurczę, nie będę latał nawet nad to miejsce. No i dobra. Teraz włączymy tryb turbo i czekamy na 950 mieszkańców, żeby zrobić gdzieś strefę rolniczą. Nie wiem, czy tutaj, wszędzie czasami, bo z tego, co widziałem tam na tych paseczkach, to było bardzo dużo terenów żyznych, żyznej gleby. Tu w ogóle nie mają wody ani prądu jeszcze. To też jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Warto zwrócić uwagę. Świetnie mówię, znowu dzisiaj widzę. Ok, tak. Tu już chyba wszystko jest. Tak jest, tylko tu jeszcze prąd. Grunt to prąd.
To załatwimy to paroma takimi budyneczkami, one są tańsze niż druty. Potem się je usunie, jak tu się pobudują, także to jest tylko tymczasowo. Zapisywanie, tworzenie paczek w miarę szybko teraz powinno się ogarnąć, bo mamy jeszcze mało rzeczy na mapie, chociaż widzę, że to trochę trwa. O, i jeszcze coś mi wypieprzyło, jakiś mikser dźwięku się pojawił. Nie wiem, czy to widzieliście, czy nie. No. Budujcie się. 950 mieszkańców, ja proszę zaraz, szybciutko. Proszę mi tu się wprowadzać. Na razie sam handel i sam przemysł się buduje, ale w międzyczasie też przy okazji powinien jakieś domki budować nowe. Tutaj ktoś się wprowadza. Może tu będzie trochę za blisko. Wiecie co, jedno z drugim. O, no ale dobra, trochę tutaj drzew później zasadzimy, więc jakoś to będzie. A i w ogóle mam wyłączony w końcu ten tryb dobowy, bo stwierdziłem, że mieliście rację i nic nie widać w nocy na filmie, także cały sezon był ostatni praktycznie z trybem dobowym, z cyklem dobowym, przepraszam, a teraz już nie będzie. Teraz będziemy sobie tylko włączać, jak będziemy sobie chcieli poglądać miasto w nocy. No. I mogę już zrobić strefę rolniczą. Jak to wygląda? No jest dużo żyznej gleby. Tu jest taki fragment, ale znacznie więcej jest chyba lasów, nie? Chociaż nie, też nie jest znacznie więcej. W ogóle fajnie, że rudy są w górach, czyli tak w sumie w miarę sensownie, a nie tak wszędzie, jak było na innych mapach. To mi się podoba. Czyli co najpierw? Robimy przemysł leśny czy przemysł rolniczy? Jedno i drugie myślę. Tu zaraz zrobimy rolnictwo. Tu jeszcze drogę kawałek przedłużę. Bo nie widzę za bardzo, nie widać po ziemi, gdzie jest żyzna gleba, a gdzie nie. No po lesie no to widać tam, gdzie są drzewa, no także to nie jest akurat problem. Jeszcze raz mi to pokażcie, gdzie to jest? Tutaj tylko. Okej, no to tu będzie tylko taka mała strefa, chociaż tu jeszcze jest trochę. I dobra, to tu jeszcze dalej pociągniemy tę drogę. Gdzieś dotąd. No i tutaj sobie połączymy to z tym, tak jakby to musiało być tutaj. To nawet mi się jakimś cudem udało zrobić prosto. Tu jest pi razy drzwi kąt prosty. Jakimś cudem, nie mam pojęcia jakim, ale mi się bardzo ten fakt podoba tutaj. I teraz co? Strefa rolnicza. Tu chyba było więcej trochę tego, nie? Tak jest. To tu możemy jeszcze zrobić takie coś, ale to już z drogi takiej na przykład. Takie coś tu możemy zrobić. To mniej więcej pokryło tę strefę, mniej więcej tak. Tu jest dużo, ale tutaj zbudowałem miasto, więc tu już za późno. Jeszcze stąd, tylko szkoda, że... Czekajcie, mam już te drogi? Jeszcze nie. No 2400 mieszkańców muszę mieć, bo drogą krajową by się tutaj przebił między tymi drzewami i tu gdzieś zrobił jeszcze jakieś pola czy coś.
No i później dalej ją gdzieś poprowadził. Póki co musimy się zmieścić jakoś na tym kwadracie, bo nie stać mnie na kupno nowych. Chwilowo, znaczy pewnie mnie stać, ale nie chcę na razie nic kupować jeszcze na tym etapie. No dobrze. W takim razie, jak chcemy mieć tutaj dzielnicę rolniczą, to oczywiście znowu trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak i już jest, dokładnie. No i teraz sobie to wszystko zaznaczymy i teraz powinni się momentalnie wszyscy tutaj wybudować. Zapotrzebowanie jest na tyle duże, że powinni być zachwyceni faktem, że mogą się tu pobudować. Dobra, jak bardzo jeszcze mamy tej strefy tutaj? Tu już nie bardzo, bardziej tutaj, nie? Czyli tu. Dobra, i po tej stronie jeszcze też troszeczkę. Tak, może bez tego. No. I to będzie cała tutaj strefa rolnicza. Później jak już się pobudują, to ja tę strefę rolniczą pousuwam z miejsc, gdzie nie ma żadnych takich zabudowań, więc będzie to trochę sensownie, bo gdzieś indziej mogę zrobić coś innego. Na przykład nawet, nie wiem, no zabudowania zwykłe, domy, chociaż nie wiem, co z hałasem wtedy będzie. Tu nie mają wody jeszcze, ale akurat mam tu w pobliżu gdzieś rurę, także ją tylko przedłużę. Tę też, tu jeszcze tak się połączymy i stąd tak pojedziemy. O i proszę bardzo, już będę miał, tu jeszcze też na wszelki wypadek damy. O, tu już tylko ten placek pusty zostawię, bo tam jest jezioro i tam nie potrzebujemy mieć żadnych domów. No. I w tym odcinku to by było na tyle. Niestety takie krótkie są, no bo mówię, mój internet byłby naprawdę, i tak będzie zachwycony wielkością tego pliku, ale jak ogarnę sobie szybszy, to wtedy będą odcinki dłuższe znowu trochę, także w tym to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.